CreepyWyzwanie. Dziewiąta edycja. Do walki stanęło szesnastu autorów, którzy zostali podzieleni na cztery grupy. Spośród zaproponowanych w lutym na Facebooku tematów każdy wybrał jeden, na podstawie którego napisał własną, straszną historię. W tym miesiącu prezentujemy opowiadania z grupy D. Zapraszam do wysłuchania opowiadania Adriana Iwaniaka na podstawie pomysłu Pawła Łukasiewicza. Powiesz mi wreszcie, dokąd idziemy? Zapytała Alicja drżącym głosem. Wytrzymaj. Jesteśmy już niedaleko. Góra dziesięć minut i będziemy na miejscu. Dziewczyna przytaknęła i przyspieszyła marsz. Choć z początku miała pewne obawy, teraz odczuwała jedynie narastającą ekscytację. Nieczęsto przecież zdarzało się, że Marek, jej ukochany, zabierał ją w środku nocy na spacer po lesie, gdyż, jak stwierdził, przygotował dla niej niespodziankę. Tego dnia leśne królestwo skryło się pod niezwykle gęstym pasmem ciemności. Gdzieniegdzie tylko przebijał się nikły blask księżyca i padał na ostre krzewy oraz połacie drzew. Aby nie zgubić drogi w liściastym labiryncie, trzymająca się za ręce para oświetlała ścieżkę latarką, a kroki stawiała powoli i rozważnie. Spójrz, spadająca gwiazda. Szybko pomyśl życzenie, wyszeptała Alicja, trącając Marka w ramię. Chłopak zamknął oczy i uśmiechnął się szeroko. Z odmętów umysłu doleciały go słowa babki, która twierdziła, że kiedy człowiek umiera, jego gwiazda spada z nieba. Już. Mam nadzieję, że się spełni. A czego sobie zażyczyłeś? No nie mogę ci powiedzieć. To tajemnica. Odparł, po czym przyciągnął dziewczynę do siebie i obdarzył soczystym pocałunkiem. W tej jednej chwili czuł się najszczęśliwszym mężczyzną na świecie. Niespodziewanie jednak Alicja go odepchnęła i stanęła jak wryta. Słyszysz to? Marek zmarszczył brwi i pokręcił głową.
Ktoś płacze. Chyba jakaś kobieta. Co? Tutaj? O tej porze? <laughs> Niemożliwe. To pewnie sowa albo jakiś lis. Lepiej trzymajmy się od tego z daleka. Cicho. Słuchaj. Chłopak zrobił skwaszoną minę, ale przystawił dłoń do ucha i zaczął nasłuchiwać. Przez moment słyszał jedynie szum wiatru i szelest liści, aż nagle dobiegł go cichy, przytłumiony szloch. Faktycznie, coś jakby płacz? A jeśli ktoś potrzebuje pomocy? Musimy to sprawdzić. Marek westchnął głęboko i wzruszył ramionami. Wiedział, że Alicja nie odpuści. Zawsze była uparta jak osioł. Co z tego, że przygotował dla niej niespodziankę w postaci nocnego pikniku, na którym zagrałby jej balladę, obserwowaliby gwiazdy, a później zapewne oddali ulotnym chwilom namiętności. Dobrze. Byle szybko. Para ruszyła przed siebie, wiedziona niepokojącym dźwiękiem. Im głębiej zapuszczali się w las, tym wyraźniejszy się stawał. Nogi kierowały ich po wydeptanej ścieżce, a mimo to czuli, że powoli tracą orientację. Po kilku minutach przystanęli, aby odetchnąć i rozpoznać, gdzie się znaleźli. Słyszysz coś? Nie. Chyba ustało. Może to był tylko wiatr. Niemożliwe. Przecież słyszałam wyraźnie. Wtem oboje aż podskoczyli, gdy z głębi lasu rozległ się przeszywający krzyk.
Pomocy!
Para wymieniła przerażone spojrzenia, po czym Adam zerwał się do biegu, jakby od tego zależało jego własne życie. Tym razem nie było mowy o pomyłce. To nie wiatr, ani dzikie zwierzę, tylko ludzki jęk. Dziewczyna ruszyła za nim, lecz ciemność nocy skutecznie utrudniała jej pogoń za chłopakiem. Pędziła jak burza, na ile tylko pozwalała jej kondycja. Drogę oświetlała sobie latarką, a mimo to ogarniał ją strach. Serce biło jej jak oszalałe. Wiedziała jednak, że nie mogą zignorować krzyku. Po kilkunastu sekundach głos znowu ustał, a jego miejsce zajął szum wiatru. Nim para opadła całkowicie z sił, Marek odkrył, że znaleźli się przy jeziorze, o którego istnieniu nie miał pojęcia. Owszem, dość dobrze znał okoliczne lasy, jednak nigdy nie zapuszczał się tak daleko.
Halo? Gdzie jesteś? Odezwij się! Tam. Spójrz. W oddali jakieś dwadzieścia metrów od brzegu Marek ujrzał czyjeś ruchy, jakby bezowocne próby wynurzenia się z jeziora. Postać ta, wyraźnie spanikowana, krzyczała i machała rękami, starając utrzymać się na powierzchni. Bezskutecznie. Kwestią czasu było, aż wodne macki pochwycą ją na dno, a wtedy nie będzie już dla niej ratunku. Chłopak bez wahania wziął rozbieg i wskoczył do lodowatej wody. Pomimo palących mięśni i bólu w łydkach płynął zaciekle, nie zważając na temperaturę i okoliczności. Wiedział, że ma niewiele czasu. Liczyła się każda sekunda. Gdy znalazł się na środku jeziora, gdzie jeszcze przed chwilą widział walczącą o życie kobietę, zatrzymał się i rozejrzał dookoła. Z jakiegoś powodu nie słyszał już krzyków topielca ani chlustu spienionej wody. Zamiast tego jego głowę wypełnił lęk, a uszy struchlały wrzask Alicji. Marek! Widzisz ją? Chłopak z trudem chwytał oddech, starając się dostrzec choćby niewielki ruch świadczący o obecności kobiety. Niestety tafla wody wokół niego pozostawała niewzruszona. Zupełnie jakby jezioro pogrążyło się w niemym koszmarze, pochłaniając jakiekolwiek oznaki życia. Szlag! Przeklął Marek, po czym wziął głęboki wdech i zanurkował. Alicja wciąż stała na brzegu i przerażona obserwowała rozwój wydarzeń. Chciała pomóc kobiecie oraz wesprzeć ukochanego, ale nie potrafiła pływać. Ta bezsilność rozsadzała ją od środka i napawała coraz większą obawą. Niespodziewanie coś poruszyło się za jej plecami. Alicja zdębiała, a jej nogi zrobiły się miękkie jak z waty. Była gotowa rzucić się do ucieczki, lecz nie mogła zostawić chłopaka. Mimowolnie odwróciła się i skierowała światło latarki w las. Jej umysł zapełnił się mrocznymi wizjami, ale oczom ukazało się tylko pasmo rosochatych drzew, które wpatrywały się w jej drżące ciało niczym rząd patykowatych ludzi. Spanikowała. Sięgnęła po telefon, aby wezwać pomoc. Jednakże ten wyświetlił informację o braku zasięgu.
Marek! Co się dzieje? Wychodź stamtąd! Pisnęła z trudem, powstrzymując łzy. W tej samej chwili chłopak wypłynął na powierzchnię i rzucił się w pław. Jego gwałtowne ruchy zdradzały przerażenie, a blada twarz przypominała trupią czaszkę. Alicja! Uciekaj stąd szybko! Nim dziewczyna zareagowała na jego słowa, powietrze wypełnił złowieszczy ryk, którego echo rozniosło się po całym lesie, a z wody zaczęły wypływać bąbelki, jak gdyby coś poruszało się na dnie jeziora. Po chwili z głębi wynurzyła się postać, chuda i zdeformowana, a jej żółte ślepia przeszyły na wskroś stojącą bez ruchu Alicję. Biegnij na miłość boską! To coś nie jest człowiekiem! Kiedy udało mu się dotrzeć na brzeg, chwycił dziewczynę za łokieć i pociągnął w kierunku lasu. Trudno było mu uwierzyć w to, co zobaczył. Za wszelką cenę chciał wyrzucić przerażający obraz z pamięci, ale narastający ryk potwora utwierdzał go w przekonaniu, że to działo się naprawdę i groziło im śmiertelne niebezpieczeństwo. Nie zatrzymuj się! To kurestwo nas goni! Alicja była zbyt zszokowana, by wykrztusić z siebie choćby słowo. Podświadomość przejęła władzę nad kończynami. Kazała biec ile sił, bez zważania na irracjonalność sytuacji. Ciemność i posępny las straciły na znaczeniu. Niezależnie od tego, czy był to tylko głupi żart jednego z kolegów, czy coś naprawdę wypełzło z wody. Wolała skryć się w bezpiecznym miejscu, a później czym prędzej uciec do domu. Gnali pomiędzy drzewami, a ostre gałęzie raniły ich dłonie oraz twarze. Nie czuli jednak bólu ani zmęczenia. Po prawdzie nie czuli niczego oprócz strachu i przypływu adrenaliny. Lecz mimo że niemal wypluwali płuca, bestia zdawała się zbliżać z każdą sekundą, a jej wrzask wdzierał się do ich mózgów niczym wirus infekujący organizm. Szybciej! Proszę cię, nie odpuszczaj! Już nie mogę. Opadam z sił. Dasz radę, biegnij! Marek zacisnął zęby i złapał Alicję za rękę. Chciał wykrztusić z siebie ostatnie pokłady energii, ale ku jego przerażeniu dostrzegł ruch po prawej stronie. Nim zdążył zareagować, z krzaków wyskoczył topielec i powalił go na ziemię z takim impetem, że niemal pogruchotał mu kości. Towarzyszący temu trzask wprawił Alicję w osłupienie. Marek?
Gdzie jesteś? Pisnęła, nie mogąc odnaleźć chłopaka wzrokiem. Nie otrzymała odpowiedzi. Zamiast tego dobiegły ją odgłosy walki i szmer liści. Znów poczuła się bezsilna i bezbronna, ale tym razem postanowiła działać. Demon szybko odzyskał równowagę i przydusił Marka do ziemi. Ciężar jego cielska naciskał na klatkę piersiową, czym pozbawiał chłopaka tlenu i uniemożliwiał mu jakikolwiek ruch, co równało się z powolną, bolesną śmiercią. Żółte ślepia skupiły uwagę na pulsującej tętnicy Marka. Buzująca wewnątrz krew działała na topielca niczym afrodyzjak, który pozwalał na chwilę zaspokoić wieczne łaknienie. Demoniczna natura domagała się stałej ofiary, ciągłego źródła pożywienia w postaci zbłąkanych mieszkańców okolicznych wiosek, a tych zawsze było za mało. Paszcza stwora rozwarła się szeroko, ukazując ostre jak brzytwa zębiska mogące z łatwością przegryźć ścięgna, a także kości. Marek przymknął powieki i zacisnął mięśnie, gotowy na pożarcie. Lecz wtem usłyszał trzask, a po nim pełen bólu ryk bestii. Znów odzyskał władzę w kończynach. A gdy otworzył oczy, ujrzał stojącą nad nim Alicję, która w prawej dłoni trzymała zakrwawiony kamień. Szybko, wstawaj! Dziewczyna podała mu rękę i czym prędzej ruszyli do ucieczki. Wiedzieli, że lada moment demon dojdzie do siebie, a jego żądza zemsty nie pozwoli mu odpuścić, dopóki nie zatopi kłów w świeżej krwi. Marek, orientujesz się w ogóle, gdzie jesteśmy? Chłopak pokręcił głową. Nie miał pojęcia, w której części puszczy się znajdują, ani jak wrócić do domu. Każde drzewo wyglądało identycznie. Każda ścieżka zdawała się prowadzić w to samo miejsce. Żadnego charakterystycznego obiektu ani tabliczek informacyjnych. Doskonale zdawali sobie sprawę, że dopóki nie opuszczą lasu, nie mają szans na przetrwanie. Jedynym ratunkiem była więc ślepa ucieczka przed siebie, póki starczy im sił. Musieli w końcu dotrzeć przecież do jednej z wiosek. Istniało prawdopodobieństwo, że stwór im wtedy odpuści i ujdą z życiem.
Ciszę Zielonego Królestwa zmąciło złowrogie krakanie wron, które wzbiły się w powietrze niczym zwiastun nadciągającej śmierci. To mogło oznaczać, że topielec odzyskał sprawność i ruszył za nimi. Zły oraz zdeterminowany, by zabić. Marek, świadomy zagrożenia, zatrzymał się i przywarł plecami do drzewa. Przykucnął, złączył dłonie i wyszeptał do Alicji. Szybko, wskakuj na górę, podsadzę cię. Dziewczyna zdawała się być zdezorientowana, lecz bez słowa sprzeciwu wykonała polecenie i po chwili zniknęła w gąszczu liściastej korony. Marek wdrapał się za nią powoli i ostrożnie, jakby obawiał się, że zwróci uwagę potwora. Musimy być cicho. Sekundy w bezruchu dłużyły się niczym godziny, a ciemność dalej królowała nad księżycem. Alicja wyciągnęła z kieszeni telefon i spojrzała na ekran. Trzecia dwadzieścia osiem. Brak sygnału. Jak długo będziemy tu siedzieć? Aż zrobi się jasno. Tylko wtedy zdołamy uciec. A co jeśli... Cicho. Nic nie mów. Chyba coś słyszę. Jakieś dziesięć metrów od nich, z ciemności niczym upiór z koszmarów, wyłoniła się humanoidalna postać. Kroki stawiała pośpiesznie, acz rozważnie, a z jej paszczy wydobywał się cichy pomruk. Czym ty, kurwa, jesteś? Pomyślał Marek, ściskając dłoń Alicji. Topielec zwolnił i zbliżył się do drzewa, na którym się skryli. Przez chwilę rozglądał się na boki i nasłuchiwał, jakby coś przykuło jego uwagę. Zapach? Dźwięk? Trudno powiedzieć, ale niezależnie od przyczyny Marek poczuł perlący się na czole pot, a także przyspieszone bicie serca. Zbladł. Nie mogąc powstrzymać emocji, wlepił wzrok w Alicję, która przełknęła ślinę i nerwowo pokręciła głową. Nagle drzewo się zakołysało. Bestia wbiła ostre pazury w korę. Zawyła niczym rozszalały pies i zaczęła się wspinać. Marek spojrzał w dół i dostrzegł parę iskrzących się nienawiścią ślepi oraz długi, rozdwojony jęzor.
Paniczny wrzask Alicji tylko rozjuszył stwora. Wiedział, że nie mają już dokąd uciec. To sprawiło, że wtulili się w siebie i spletli dłonie, aby być jeszcze bliżej. Jakakolwiek forma obrony nie wchodziła w grę. W otwartej walce nie mieli szans, a zeskok z kilkumetrowego drzewa mógł skończyć się, w najlepszym wypadku, złamaniem nóg. Wtedy staliby się bezbronnym posiłkiem, a potem kupą zakrwawionego mięsa, które jeszcze niedawno było człowiekiem. Niespodziewanie ziemia się zatrzęsła. Nie z powodu uderzeń wodnej poczwary, lecz za sprawą potężnych, ciężko stawianych kroków. Marek uniósł głowę i dostrzegł, że oddalone od nich drzewa rozsuwają się na boki, tworząc przejście dla czegoś wielkiego. Nie widział tego wyraźnie. Zmęczony wzrok zarejestrował tylko rozmazaną sylwetkę ogromnego monstrum, kroczącego w ich stronę niczym niebotyczny golem. Wzdrygnął się i otworzył szeroko usta. Topielec momentalnie zamilkł. Również zdawał się przestraszony. Wbite w pień pazury utrzymywały go w powietrzu, lecz ciało przestało wykonywać jakiekolwiek ruchy. Napiął mięśnie i wstrzymał oddech. Zupełnie jakby czekał na rozwój wydarzeń, gotowy w każdej chwili do ucieczki. Co się dzieje? Nie wiem, ale nie podoba mi się to. Nim Alicja zdążyła obrócić głowę, drzewne monstrum wyłoniło się w całej swej okazałości i jednym silnym machnięciem powaliło topielca na ziemię. Następnie kopnęło z taką mocą, że demon przetoczył się po gruncie, czemu towarzyszył bolesny skowyt i trzask pękających gałęzi. Poturbowane cielsko leżało w bezruchu. Jedynie delikatnie unosząca się klatka piersiowa świadczyła o tym, że potwór wciąż żył. Choć z jego otwartych ran sączyła się krew, resztkami sił uniósł się na poharatane łapy. Zamlaskał ohydnie, po czym umknął w nieprzeniknioną ciemność. A wtedy las znowu pogrążył się w ciszy, zakłócanej tylko przez szum poruszanych wiatrem liści. Marek lękał się wykonać jakikolwiek ruch. Jego roztrzęsiony umysł nie był w stanie pojąć absurdu tej sytuacji, przez co wpompował do krwiobiegu kolejną dawkę adrenaliny. Mimo wszystko chłopak czuł ulgę. Topielec przegrał walkę z leśnym stworem i nie stanowił już dla nich zagrożenia.
Naszły go jednak sprzeczne myśli. Powinni teraz uciekać? Czy może podziękować monstrum za uratowanie życia? Każda decyzja wydawała się szalona i niebezpieczna. Pogrążony w zamyśleniu nie zauważył, że liściaste monstrum skierowało na nich uwagę i obrzuciło złowrogim spojrzeniem. Dopiero gdy Alicja trąciła go w ramię, powrócił do rzeczywistości, a wtedy ponownie obleciał go strach. Dotarło do niego, że jest tylko małą, bezbronną istotą, nie mogącą równać się z potęgą lasu.
Czego tu szukacie, człowieki?
Alicję zmroziło. Chciała odpowiedzieć, wydusić choćby słowo, lecz przerażenie odebrało jej mowę. Dłonie zaczęły trząść się z nerwów, a w oku zakręciła się ciężka łza. My... My tylko...
Mów, człowieku, dlaczego zakłócacie mój spokój?
Wybraliśmy się na piknik i usłyszeliśmy płacz. Nie wiedzieliśmy, co to było, więc ruszyliśmy, żeby sprawdzić. A wtedy to nas zaatakowało. Ten jakiś wodny stwór.
Hmm, zaatakowało, powiadasz. A może tylko się broniło przed wami?
My naprawdę nie chcieliśmy zrobić niczego złego. To ten demon próbował nas zabić. Nocne powietrze owiewało zgarbione ciało istoty, pokryte mchem oraz liśćmi. Jej długie i silne ramiona kształtem przypominały konary drzew, a gruba, twarda skóra składała się z kory, poskręcanych gałęzi oraz łodyg. Głowę zaś tworzyła zbutwiała czaszka, z której wyrastało jelenie poroże. Do tego wzrok, złowrogi i przenikliwy, jakby oceniający spotkanych przybyszy.
Zejdźcie na ziemię, abym mógł wam się przyjrzeć.
Alicja chwyciła Marka za rękę i pokręciła głową. Chłopak jednak spojrzał na nią ostro, jakby chciał wzrokiem wymusić na niej posłuszeństwo. Wiedział, że muszą słuchać poleceń stwora. Inaczej skończą jak porzucone truchła. Bez protestów zeszli więc z drzewa, ignorując zżerający ich od środka lęk.
Kim jesteś? Zapytała Alicja, kiedy jej nogi dotknęły gruntu.
Jam jest Borowy, choć zwą mnie też Leszym, władcą lasów i opiekunem kniei. To wszystko jest moim królestwem, a wy wkroczyliście do niego, nie oddawszy mi nawet pokłonu.
Bardzo przepraszamy, nie chcieliśmy nikogo ura...
Milczeć!
Ryknął Leszy, a echo jego głosu zatrzęsło krzewami i poruszyło drzewa.
Jesteście intruzami. Nikt was tu nie zapraszał.
My naprawdę...
Sami jesteście sobie winni. Sprowadzacie zło. Wycinacie drzewa i kawałek po kawałku kradniecie dom moich leśnych przyjaciół. Czy naprawdę jesteście tacy głupi i zawistni, aby przeciwstawiać się pradawnym bogom?
Alicja spojrzała na Marka i schowała się za jego plecami, jakby błagała go o wstawiennictwo i jakiekolwiek słowo wsparcia. Ten jednak stał jak zahipnotyzowany, nie mogąc oderwać wzroku od drewnianej istoty. Mimo że jego również ogarnął strach, z jakiegoś powodu czuł także podziw i szacunek do Borowego, a las zdawał się oddziaływać na niego odurzająco, niczym toczący się w organizmie narkotyk.
Podobnych mi jest wielu. Mieszkają tu stwory, o których istnieniu nie macie pojęcia. Istoty z lasu, zapomniane bestie pragnące skosztować waszej krwi. A mimo to, pchani pychą i bezwzględnością, dalej próbujecie ingerować w naszą niezależność. Jak długo jeszcze mamy was ignorować, człowieki? Jak długo będziecie nas palić, niszczyć i wyrzynać?
Nie zrobiliśmy nic złego. To nie nasza wina.
Dosyć! Każdego dnia spotykam takich jak wy. Plugawe i żałosne stworzenia. Biada wam, powiadam, bo moja cierpliwość właśnie się skończyła. Będziecie przykładem dla identycznych sobie.
Leszy uniósł wielkie drewniane dłonie i wbił je z impetem w ziemię. Po chwili spod zielonego podłoża wystrzeliły korzenne macki, które chwyciły sparaliżowaną parę i oplotły ich od stóp po czubki głów, pozbawiając możliwości ucieczki. Wystarczył moment, aby ich skóra porosła mchem. Kończyny przekształciły się w gałęzie, włosy zmieniły w liście.
Nim całkowicie przybrali formę drzewnego pomnika, zdążyli chwycić się za dłonie, a Marek z trwogą w sercu przypomniał sobie pomyślane wcześniej życzenie, aby już zawsze byli razem. Przynajmniej do czasu, aż nie trafią pod ostrza pił. Scenariusz Adrian Iwaniak. Czytał Jakub Rutka.